Siemaneczko, z tej strony Xypovskyy. Słuchajcie, witam was w odcinku, w którym to wy praktycznie to zrobiliście, bo wczoraj prosiłem was, abyście wpisali mi losowe liczby od 1 do 20. Tak więc dlatego teraz to wy wybieracie celownik, ja będę grać. Po prostu będę się sugerował waszymi typami i na podstawie tych typów właśnie wybiorę celownik. Okej, włączmy sobie społeczność. Piotrazek pisze 10. Jeżeli tutaj nie mamy, wybieramy rząd 10 przykładowo i celownik w rzędzie. Też przykładowo 10. Dobra, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 rząd. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I tym oto celownikiem zagramy sobie jeden deathmatch. Jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale okej, słuchajcie, na arenkach będziemy sobie tym grali. Na arenkach będziemy sobie grali i po prostu sobie zmieniali jakiś czas. Tak więc widzimy się już na ręce. Cześć. Jestem już sobie na arence. Powiem wam, celownik, no w miarę okej. Umiałbym nim grać, ale jakoś nie na długo. Zobaczmy po prostu, jak będzie sprawował. Myślę tak po 5 arenek i będziemy zmieniać sobie celownik, żeby tam ten odcinek wieczór się trwał. Nie da się trafić głowy. Użyłem takich mniejszych celowników, nie do takich dużych. Jak coś, to nie są moje skiny, to jest serwer ze skinami. Okej, mamy go. Będziemy po prostu sobie grali 5 arenek. Następna ręka. Ogólnie powiem wam, celownik w miarę okej. W miarę okej. Jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków, dajcie o tym znać w komentarzu, bo w sumie... W sumie... Przy szale, o, przy szale się rusza. No, ciekawy, pod full auto bardziej. Bo ciekawe są w miarę takie odcinki. Dobra, po prostu będziemy sobie do pierwszej ręki cisnęli. Fajnie, bo przy strzale się rusza. Okej, dobra. Jak na dalekie odległości troszkę za słabo mi się z jego gra. Ale też nie jest źle. Tak spędzimy sobie minutkę, dwie na jednej arence, właśnie na tym celowniku i polecimy dalej, bo tych komentarzy jest w sumie dość trochę, jest ich 6 komentarzy, więc żeby to też nie trwało wieczność, a żebyście z chęcią, żeby wam to sprawiło przyjemność właśnie oglądania tego odcinka. Jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków, dajcie o tym znać w komentarzu. Dajcie w ogóle propozycję, jakich odcinków chcielibyście właśnie z wami. Co na tym celowniku siada. Co właśnie byście chcieli, żebyście mi robili? Miałem też w sumie pomysł, żeby zrobić takie coś, że zapraszam przykładowo 5 widzów na TeamSpeaka i dają mi challenge'a na dany deathmatch. W CS. No tutaj za dużo nie zrobimy z tego celownika. I trochę średnio, bo załupy i celownik podejdę po prostu na blisko.
Ale jestem rakiem za łupy, nie? Dobra, jest dalej AWP, czy... Może wyłączę AWP, rundę na AWP, AWP run, wyłącz. No. Mam go. Dobra, słuchajcie, ja lecę następnym celownikiem. Siema. Jesteśmy na arence i Pablo napisał drugi celownik, czyli drugi rząd i drugi celownik. No tym nie wiem, czy będę umiał grać, szczerze. A mam tutaj naprawdę dużo, dużo różnych celowników, tak więc lecimy, widzimy się na arence. Cześć. Jestem na arence i celownik wygląda w ten sposób.
Witamy na serwerze sieci MaxPlay.
Szczerze, na jaśniejsze takie nie dałbym rady nim grać. Na heady też tak średnio, więc chyba będę musiał sobie na blisko podejść. No na heady tak średnio. Ale siada! Mimo wszystko naprawdę wchodzą z tego głowy. Więc naprawdę celownik na plusik. Celownik na plus. O Jezus Maria. Nie umiem głowy trafić. Nie umiem głowy trafić. Nie umiem trafić głowy w ogóle. Nie wiem, mówię wam, ten celownik jest pod heady, on bardziej jest pod jakieś takie full auta i tak dalej. No patrzcie, totalnie głowy nie umiem dorwać. No nie potrafię głowy dorwać, no. No, nie da się headem tego strzelać, nie da się tym celownikiem grać. Chciałem, żeby ten... Jezus Maria. Chciałbym, żeby ten odcinek trwał tak około 15 minut. Żebyście wy mieli właśnie frajdę z oglądania tych odcinków, jak i ja też. Dobra, nie mam przeciwnika, tak widzimy się na kolejnej arenie. Elo. Okej, kolejna arena. Uuu, nawet weszło. Ja mówię, te celowniki są bardziej pod full auto. To nie jest taki, wiecie, że pogra tak, to jest bardziej pod full auto te celowniki. Tak celownik to... On nie jest pod headshoty. On nie jest pod headziki. Nie miałbym w sumie z tego grać, z tego strzelać headów. Nie wiem, jak niektórzy umieją grać takimi celownikami, ale... Okej, no. Dobra, chyba ostatnia arenka i lecimy sobie znowu zmieniać celownik. Ja pójdę sobie na blisko. Stoi tu, a w nic, 100%. Bo nie spadł na pewno. Boże, złoty w plecy nie będę. No nie da się grać z tego celownika. Dobra, ja lecę na kolejną rękę. Strzał. Okej, kolejny celownik napisał Henio Szewczyk. No kazałem tutaj podać liczbę od 1 do 20. Chłop chyba sobie to za bardzo myślał, że 1 i 20 można dodać, więc 21. Tak więc weźmy tą ostatnią właśnie. Ostatni celownik po prostu, 20. Po prostu będziemy ostatnim brali pod uwagę. 20, 21 będziemy sobie liczyli.
Nie biorę oczywiście tych pod uwagę, biorę właśnie te, bo to są z community i po prostu są ciekawsze. Dobra, 21, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tym celownikiem będziemy grali. Dobra, tak więc ja przechodzę do arenek. Elo. Okej, słuchajcie, jestem na arence. I celownik taki statyczny. Taki bardziej podstandardowy mi podchodzi. Z tym, że on jest tylko statyczny, nie rusza się jakoś na boki. Właśnie dajcie znać, czy byście chcieli do takiego typu... Ja nawet full auto nie potrafię. Czy chcielibyście do takiego typu filmów jakąś muzykę w tle, czy jednak tak... No wiecie, surowy film, o co mi chodzi. Ale celownik, no wydaje mi się okej, mógłbym nim grać, ale nie na dłuższą metę. Tak po prostu sobie tylko pograć, nie? Nie na dłużej, ale sobie tylko pograć. Tego się nie spodziewałem, ale mam go. Kolejny raz mam. Lecimy sobie do kolejnego przeciwnika. Okej, kolejny przeciwnik. Mam nadzieję, że pójdzie mi zarówno łatwo, tak jak i z tamtym. Nie, jak dla mnie ten celownik jest trochę za wąski i źle mi się nie gra, szczerze. Jest lekko za wąski. Nie... Słabo go widzę, tak powiem. Słabo go widzę, naprawdę. Jest taki mega dziwny, mega dziwny. Nie umiałbym nim grać, szczerze, nie wiem, jak ktoś nie umie grać. Nie, może komuś to może pasować, komuś i równie dobrze tak jak mi nie. Bo jestem zwolennikiem bardziej tych mniejszych celowników, jak możecie zobaczyć po moich streamach. Co możecie zobaczyć na moich streamach, że używam małych celowników. Lubię bardzo małe celowniki, ale też nie za małe. Chyba że małe i wyraźne. Wtedy tak. Okej, zdążmy sobie na pierwszą arenkę i zmienimy sobie celownik, bo jeszcze parę komentarzy mam, a nie chcę, żeby to trwało wieczność. Okej, akurat koniec arenki, tak więc ja lecę na mapkę z celownikami. Elo. Eluwani, ja jestem na mapie z celownikami i kolejny komentarz jest od, już wam mówię, jest od Fio. Tak więc, tak samo jak Piotrasek wybrał on celownik 10, czy wybrała celownik 10, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No i tym celownikiem.
A faktycznie Piotraska nie miałem. <laughs> No to nieźle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie, ten był. Jak ja to policzyłem? Ja wiem, ja nie potrafię liczyć, ale z racji, że to był Fio, to również celownik może być też inny. Więc jaki to był celownik? A był to ten celownik. Tak więc lecimy sobie na mapki. Eluwany. Hej. Podczas nagrywania tego odcinka zdałem sobie sprawę, że nie potrafię liczyć do 10. A teraz wam pokażę, czemu właśnie lubię takie małe celowniki. No nie lubię jednak, chyba nie lubię. Mówię wam, on jest przesadnie za mały, on jest tak przesadnie za mały, mówię, to jest taka malutka kropeczka. Kiedyś nim grałem, pamiętam. Pół meczyku i wyszłem się, zdenerwowałem i zmieniłem celownik i poszłem grać na nowo i zliczyłem się chyba 25 fragów. Bodajże. Ale po jednym razie niczego się nie dowiemy, tak więc kolejny raz kałaszek. Ej, dlaczego to nie była głowa? Ja się pytam, przecież on dostał. Musiał dostać. Nie wiem. Strzelać nie potrafię, liczyć to samo. No ale co zrobię? Taki już jestem. Dobra, słuchajcie, jeszcze trochę nas zostało, więc myślę, że jeszcze dwie arenki sobie zagramy i dwie arenki liczę, że wygramy. I przejdziemy sobie na mapkę z celownikami. On jest przesadnie za mały. No, zbyt mały jest. No, ale mam go. Zbyt mały celownik też nie jest za dobry, tak więc wybieracie idealne celowniki. Bo widzicie tutaj, no, niestety, niestety no, aj, no nie siada na tym celowniku. Jeżeli chcielibyście właśnie więcej takich odcinków, w sensie, jeszcze już wam raz to mówiłem na tym odcinku, ale jeżeli widzowie rozkazują mi w CSGO, o, dlatego kocham te małe celowniki. Jak widzowie rozkazują mi CSGO, dajcie znać, bo w sumie fajnie mogłoby być. I wpadajcie na grupę facebookową, bo tam właśnie będę dawał różne powiadomienia o jakichś filmach, które będę nagrywał i tak dalej z widzami. Jakieś 1 na 5 z widzami, z wallhackiem, coś w tym stylu. 1 HP, coś w tym stylu, tak. Okej. No dlaczego głowie nie dostał? Mam go. Dobra, pierwsza arena, ja lecę wybierać celownik. Siema. Okej, jesteśmy. Patty napisała 13, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 13 celownik. Raz, 2, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. Oj, no to trafiłaś tutaj, czy trafiłaś tutaj w sedno. Jak ja lubię takie wielkie celowniki, naprawdę kocham. Okej, jesteśmy pierwszy celownik i przetestujemy ten celownik. Jezus Maria, jaki on jest duży.
Ale głowy siadają. Nawet głowy nie widziałem, ale trafiłem. No i co jest fajne w sumie, bo tak mogę sobie potestować różne celowniki. Oraz nawiązać tak jakby mały kontakt z wami, jeżeli chodzi o nagrywanie. Nie wiem, jak to mam inaczej powiedzieć, ale chyba wiecie, o co mi chodzi, nie? Orzełka mam. Szkoda, że nie na normalnych orzełka. Ja chyba będę się full auto ładować, bo ten celownik się zmniejsza, jak strzelam. No, ten celownik się zmniejsza. Dobry celownik, dobry celowniczek. Ani razu na nim jeszcze nie zginąłem. Rekordzik, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Okej, kolejna osoba. Myślę, że ostatnia i pójdziemy sobie zmienić celownik na ostatnią, na wisienkę na torcie. Taro TV. Ajajaj, niestety dostajemy głowę i lecimy sobie na mapkę z celownikami. Cześć. Okej, ostatnia wisienka na torcie, komentarz Taro TV wybrał liczbę 15, tak więc zrobiliśmy sobie też 15 celownik. Czemu tego nikt nie chciał wybrać? Ale dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O, w miarę fajny celownik. Jakby się mi ten ktoś wybrał, to bym się naprawdę zdenerwował. Bo patrzcie, no. Ten mi ktoś wybrał, to bym się zdenerwował, tak? Zdenerwowałbym się. Ale 15 celownik to był ten. Dobra, lecimy sobie na arenki. Cześć. Okej, jesteśmy pierwszego przeciwnika, mamy Kim Jinping. Aj, tak średnio go mogę trafić. Co? Jak go nie trafiłem? Już cały celownik na głowie był. Nie wiem, jak go nie trafiłem, no ale okej. Kolejny celownik. Lubię właśnie takie celowniczki, są fajne, ale bardziej takie krzyżyki mniejsze. Mniejsze krzyżyki jest zarobiście. Taki też jest fajny, ale mógł być nieco mniejszy. Okej, wychylisz, wiem w końcu, że wychylisz. Prędzej czy później wychylisz. Wychylił, ale nie dołem, lecz wychylił górą. Smutno minkę mu damy, co, że mu nie, bo tak też. Nie, nie wierzę, mi też jest smutno. Taro, aleś wybrał fajny celowniczkę. No, no. Głowy siadajmy, chyba nim zacznę grać. Chociaż w sumie nie wiem. Uuu. No to było fajne, to było fajne. No nie, no przyznacie, jeżeli też uważacie, że to było fajne, to wbijajcie na grupę facebookową, dołączajcie tam oraz napisz komentarz. Fajnie, fajne to było, żebym wiedział, że podobają wam się te odcinki. No może nie, że podobają, ale łapkę też walnijcie. Ale że po prostu jesteście do końca na filmie, jesteście do końca. Przypijcie, powiedz, napiszcie mi w komentarzu, ale to było dobre, a ja przypnę wam serduszko.
Tak więc słuchajcie, napiszcie mi w sumie, jaki byście chcieli komentarz. Jezus Maria, sorry, co ja mówię dzisiaj. Nie myślę. Jaki byście chcieli następny odcinek? Właśnie z waszym udziałem, jeżeli chodzi o komentarze oraz może TeamSpeaka. Napiszcie w komentarzu o tym, a ja dogram sobie w sumie na pierwszą arenę zajdę, pierwszą wygram i kończę ten odcineczek. Wydaje mi się, że takich odcinków będę robił więcej. Może widzowie wybierają mi broń w CSGO? Co wy na to? Dajcie znać w komentarzu. Okej. Dostaję je w łeb. A ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka. Jeżeli spodobało wam się, to zostawcie łapeczkę w górę koniecznie oraz zostawcie subskrypcję, jeżeli jesteście nowi, oraz udostępnijcie znajomym. Lecimy po numer pierwszy na karcie na czasie. <laughs> Tak na całkiem na poważnie to trzymajcie się tam. Elo.